Wszystko zdarzyło się w zeszły wtorek, chociaż tak nie do końca. Ale wszystko wytłumaczę. Mama poprosiła mnie, żebym odebrał młodszego brata z przedszkola. Wszystko ładnie, pięknie, wracamy i nagle ten mały gówniak chciał mnie złapać za rękę, ale nie trafił i wytrącił mi telefon z kieszeni. Tak, mój szajsung zapierdolił pełnym impetem o chodnik. Rozjebany ekran. Wtedy uświadamiasz sobie, że musisz coś z tym zrobić, tak żeby matka się nie dowiedziała. Przez jebane 25 lat trzymasz to w tajemnicy. Kończysz studia fizyczne, fizyka kwantowa, potem astronomia, planujesz cofnąć się w czasie i zatrzymać upadek telefonu. Po jebanych 25 latach pracy udaje ci się stworzyć maszynę czasu, ale chcesz więcej, jesteś pazerną świnią. Cofasz się w czasie, oczywiście z podręczną maszyną czasu, żeby móc wrócić, werbujesz Alberta Einsteina, tworzycie razem przez długie lata kosmiczne wynalazki, maszyna, która na stałe nie pozwala ci się zestarzeć, wskrzeszacz zmarłych i jesteś w trakcie tworzenia najnowszego urządzenia, maszyny tworzącej sztuczną atmosferę, podobną do ziemskiej w 100% na innych planetach. Ale zawsze jest jakiś błąd, zawsze coś nie działa. Einstein mówi, że jest już blisko rozwiązania. Wychodzi z pracowni. Widzisz, że nie wylogował się z Face'a, jebany down. Wymyślił teorię względności, a nie potrafi wylogować się z Face'a. Widzisz otwarte okno dialogowe ze Steve'em Jobsem. Tak, wskrzesiliśmy go, bo zna się na technologii jebany Appleman. Mniejsza, czytasz rozmowę. Dowiadujesz się, że Einstein chce cię wyruchać w dupę i zgarnąć całą chwałę za wynalazki dla siebie. Wiesz co robić. Planujesz cofnąć się w czasie do momentu cofnięcia się w czasie po Einsteina. Wchodzisz do maszyny, ram pam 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 jep jep jep, chuj, coś jest nie tak. Wychodzisz z maszyny, atakują cię jebani jaskiniowcy. Zaczynasz spierdalać. Orientujesz się, że włączony face i okno dialogowe zostawione przez Einsteina na widoku to trap. Jebaniec rzucił mi tajlandzką kurwę pod nogi. Jednak jest kurwa geniuszem. Przeprogramował maszynę, żeby nie dało się zmienić czasu, a ustawił ją na jebaną prehistorię. Nie wiesz co robić, wytężasz swój jebany mózg. Jesteś nieśmiertelny, musisz to jakoś przetrwać. Żyjesz 200 lat z jebanymi jaskiniowcami. Jesteś już jebanym królem swojej wioski, bo te barany nie potrafią zrobić ostrza, a ty im wypierdalasz z ogniem na patyku. Wielbią cię, jesteś dla nich bogiem. Nagle otwiera się portal czasu. Widzisz, jak wypada z niego dwóch Einsteinów. Łączysz fakty. Einstein 1 nie mógł sam ukończyć maszyny, więc postanowił cofnąć się i wziąć samego siebie do przyszłości. Następnie skończyć budowę i wyruchać samego siebie tak jak wcześniej mnie. Ale Einstein 2 chciał zrobić to samo. Skończyło się tak, że Steve Jobs pod osłoną nocy wysłał ich do prehistorii, sam zgarniając całą sławę. Einsteini patrzą się na ciebie, a ty z bijącym chłodem uśmiechem rozkazujesz swoim poddanym upierdolić nogi i ręce i nakarmić tygrysy szablozębne. No i tak się stało. Twoja wioska oddaje cześć dla twojego brata w każdy wtorek nowego tygodnia. Chcesz mu podziękować za przygodę, jaką dzięki niemu cię spotkała.
Żyj następne setki, miliony, tysięcy lat. Bądź cesarzem Kamilusz II. Wybij kutasem Joannie d'Arc jej równouprawnienie, rób najlepsze bity z Chopinem i ekipą, napierdalaj freestyle z Mickiewiczem, ruchaj carycę Kasię, wypierdol strzała Achillesowi w pięty, bądź 13. apostołem, pij wino z Jezusem, napierdalaj do Betlejem jako czwarty król, wkręć Luterowi, że potwór spaghetti to protip na religię. Przychodzi rok 1914. Technologia mocno do przodu, bo wojna. To ten moment, gdzie ze swoją wiedzą masz szansę wszystko naprawić. Dogadaj się z Hitlerem, żeby odjebał się od Polski, a w zamian dasz mu bombę atomową. Zgadza się. W tym czasie rób też wehikuł czasu. Udaje się. Oczywiście robisz też podręczny. I tu odpowiedź na wasze pytanie, czemu nie ma mnie nigdzie w książkach od historii, czemu nie jestem sławny. Cofam się w czasie do pierwszego dnia powstania Ziemi, następnie do wtorku roku 2015. Dlaczego, zapytacie? Pozwoliłem się historii ułożyć swoim torem, jak wcześniej. Stoję pod przedszkolem, odbieram brata, wiem co zaraz będzie, szybko wyjmuję telefon, żeby przełożyć do kieszeni z tyłu. Nie trafiam. Telefon upada. Jeb. Rozlany ekran. Pierdolisz, to znowu masz czekać kwadrylion lat? Mówisz mamie. Mama mówi, że spoko, bo i tak płacimy 10 złotych polskich monet za ubezpieczenie na telefon od wypadków lub kradzieży. Nie wiesz co odpowiedzieć. Jutro idziesz oddać telefon do naprawy. Żyj ze świadomością, że i tak nikt ci w to wszystko nie uwierzy.